Pochwalony Jezus Chrystus. Witam uczniów klas pierwszych na kolejnej katechezie online. Temat lekcji: doskonałość chrześcijańska, nowy styl życia. Proszę wysłuchać nagrania i zrobić notatkę. Wiecie, jak bardzo Pismo Święte, Biblia jest wymagająca, sam Bóg jest wymagający od nas. Świętymi bądźcie, bo ja jestem świętym. Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec Wasz Niebieski. Czy jest możliwa taka świętość? Czy jest możliwa taka doskonałość? Oczywiście tutaj łaska Boża spotyka się z naszym działaniem. Staramy się, motywujemy, zachęcamy. Pan Bóg jest obecny w sakramentach, spotykamy Pana w modlitwie. Jesteśmy zdolni do tego, aby współpracując z łaską osiągnąć doskonałość. Tą miarą doskonałości są cnoty, a więc dobra zakorzenione w nas, na tyle ugruntowane, że możemy mieć nawet ich rys szczególny, rys heroiczny. Podręcznik przedstawia cnoty kardynalne: roztropność, sprawiedliwość, umiarkowanie, męstwo. Roztropność jest cnotą, która uzdalnia rozum praktyczny do rozeznawania w każdej okoliczności naszego prawdziwego dobra i do wyboru właściwych środków do jego pełnienia. Człowiek rozumny na kroki swe zważa. Bądźcie roztropni i trzeźwi, abyście się mogli modlić. Roztropność jest cnotą, która pozwoli nam wśród różnych pokus, doświadczeń, uczuć wybierać to, co słuszne i podążać drogą świętości. Sprawiedliwość, kolejna cnota, sprawiedliwość, czyli oddać każdemu to, co mu się słusznie należy, komu cło, cło, komu podatek, podatek, komu honor, honor. Wiemy, że sprawiedliwość jest miarą pewnej świętości. I sprawiedliwość jest miarą dobrych relacji. Każdy z nas gdzieś chce doświadczać dobra, chce doświadczać miłości, chce doświadczać pokoju. Dlatego Biblia mówi, nie czyń drugiemu to, co tobie niemiłe. Następną cnotą, którą chcemy omówić, to umiarkowanie, która pozwala opanować dążenie do przyjemności i zapewnia równowagę w używaniu dóbr stworzonych. Umacnia panowanie woli nad popędami, utrzymuje pragnienia w granicach godziwości. Wraz z umartwieniem jest temat wstrzemięźliwości, jest temat postu, ale właśnie także dystansu do świata, do pragnień, które niesie z sobą świat.
I wreszcie męstwo. Męstwo jest mocą moralną pozwalającą pokonywać życiowe przeszkody, trudności, niebezpieczeństwa. Pozwala opanować lęk paraliżujący człowieka w różnych sytuacjach, zwłaszcza w sytuacji zbliżającej się śmierci. Nie trwożyć się, wytrwać do końca, przyjąć mężnie nawet śmierć za Chrystusa. Oto jakim duchem chce Jezus natchnąć swoich wyznawców. Nic nas nie powinno załamać ani zranić, bo Pan jest z nami. W świetle wiary nie ma powodu do lęku nawet w obliczu śmierci. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Myślę, że jest to także zaproszenie do tego, abyśmy byli mężni, odważni, abyśmy potrafili głosić Chrystusa, wyznawać wiarę, według niej żyć, mówić o Chrystusie, mówić o przykazaniach, mówić o zasadach chrześcijańskich, pokazywać piękno i wartość Chrystusa. Oczywiście, że centralną cnotą jest miłość, ona jak gdyby sprzęża wszystkie cnoty, z niej wyprowadzają się wszystkie cnoty, do niej dążą wszystkie cnoty. Miłość, czyli służba, miłość, czyli bycie dla drugich, funkcjonowanie dla drugich. Zawsze jest osią życia chrześcijańskiego. Pan Jezus pokazuje na siebie i zachęca, byśmy miłowali jak On. Przykazanie nowe daję wam, abyście się miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Z tematem miłości jest związany temat wolności. Oczywiście wolność to nie znaczy rób ta co chce tam, rób to jak uważajcie, to wy decydujecie, co jest dobre, co jest złe. To nie jest taka wolność. Ale wolność to jest wolność od grzechu, wolność od słabości, wolność od kajdan niewoli. My nad grzechem mamy panować. To jest ten wymiar otwartości na łaskę, na Boże prowadzenie. Przemyślcie temat, ten temat wprost mówi o pragnieniu świętości, o dążeniu do świętości, o tym, że chcemy być świętymi, pragniemy być świętymi. Jest miara jakiejś doskonałości, do której wzywa nas Pan Bóg. I obyśmy przyjmowali. Oczywiście praca nad sobą niech spotyka się z Bożą łaską. Na nadchodzący czas przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.